Gdzie my jesteśmy? Nie wiem. Ej, jesteśmy tutaj! Jak się stąd wydostaniemy? Ile tu kłódek? Utknęłyśmy tu na zawsze! Czekaj, cicho. O, mamusiu! Chodź, zobaczymy, co to. Zaczynamy. Deszcz z paskudnych, kolorowych skittlesów. Nie możecie mnie tym zaskoczyć. Zawsze jestem przygotowana. Uwielbiam skittlesy! Są takie kolorowe i fajne! No co? A, okej, jestem gotowa. Ja też chcę coś smacznego. Co za ohyda! Co to, surowe jajka? Coś utknęło mi we włosach. Kluczyk! Patrz, Wednesday! Hurra! Daj przytulaska! Szybko otwieraj to. Pomarańczowy klucz, pomarańczowy zamek. Udało się! Przybijmy sobie piątkę, żartuję. To nie było śmieszne. Nowe wyzwanie. Jakieś słomki. Czyli trzeba coś pić. Ty pierwsza. No dobra, to ja spróbuję. Fu, ohyda! Mmm, całkiem smaczne. Spadaj stąd. O tak, to jest to. Nic nie masz? Nic. Ale jak to? Czyli będę musiała wypić to paskudztwo. Oj, to jest nie do zniesienia. Ale dla dobra challenge'u muszę to skończyć. O, jest klucz! Hurra! Zaraz otworzę drugi zamek. Otwieraj. W porządku, w porządku. Co, już potańczyć nie wolno? I jeszcze jeden. Ojej, boję się. Enid, odczep się ode mnie. Sprawdźmy, co tam jest. Ty zaczynasz. Nie! Proponuję pojedynek na palce. O tak! Wygrałam! Dobra. Co tam jest w środku? Hmm, żelkowy miś? Z łatwością sobie z nim poradzę. Wow, niezły apetyt. Zobaczmy, co ja dostałam. O rany! To czekoladowy aparat. Zaraz go spróbuję. Ojej! Zamienił żelkowego misia w czekoladę. Nieźle. Wednesday, daj mi kawałek. Jeszcze czego? Jakie to jest pyszne. Palce lizać.
Co by tu jeszcze sfotografować? Może ciebie? Dobra, dobra, otwieram. Duże łapki. Ochyda. Trzymaj to ode mnie z daleka. Właśnie je trzeba sfotografować. O, teraz to wygląda apetycznie. Smacznego. Jakie pyszności! Sorry, Wednesday, ale ja nie jadłam czekoladowego misia. Patrz, trzeci klucz. Super, udało nam się. Oj, jak to boli. Brawo, Wednesday. Zostaw uszy. Boję się. Nie martw się, zaraz się dowiem, co jest w środku. Coś lepkiego, oślizgłego, jakaś ochyda. No i co tam jest? Coś fajnego, Enid. No to ja sprawdzę. O nie! To coś oślizgłego. I zielonego, jak smarki. Fu, ochyda. A co to? Jakieś numerki? Już wszystko wiem, to hasło. Co to może znaczyć? Otwarte. Idziemy dalej. Ojej, oślepiło mnie. Nic nie widzę. Gdzie jesteś? Pomogę ci, chodź. Wszystko okej? Tak. Hmm, znowu jakieś tajemnicze napoje. Tym razem ty pierwsza. Dobra. O nie. Jakie to jest paskudne. Ale muszę to skończyć. Wypiłam. Oj! A co to za chemiczny atak? Zdarza się. A może drugi napój będzie smaczniejszy? Mmm, Coca-Cola jest super. Świetnie smakuje i można z nią zrobić mały żarcik. Wrzucamy dwa mentosy do butelki i budzimy Enid. Oj, odpoczęłam sobie. Czas spróbować mojego napoju. O rany! Co się dzieje? Mam coś w gardle. To kluczyk. Ej, Wednesday, a co ze mną? Mogłaś na mnie poczekać. Otwieraj. Gotowe. Trzy, dwa, jeden. Następne wyzwanie. Ciekawe, co tam jest.
Sprawdź. La, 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 nic nie słyszę. Dobra, zrobię to sama. Hmm, całkiem miłe w dotyku. O, to robaki. Co za ohyda! Fu, zabierz to, paskudztwo! Nie wiem, co jej się nie podoba. Okej, chyba znalazłam karteczkę. Ej, patrz, co mam! To znowu kot! O, fu! Pospieszmy się i otwórzmy zamek. Gotowe. Została ostatnia kłódka. Ojej, czegoś takiego jeszcze nie widziałyśmy. Interesujące. Bu! Ojej! Hop, hop, kto tam? Boję się. A może to? Dobra, otwieram. Nie, nie mogę. Zacznijmy od tego. Tylko żeby tam nie było niczego ohydnego. Jestem gotowa. O, bańki mydlane! Ale fajnie! Ekstra! A dla mnie okropieństwo. Teraz twoja kolej. Otwieram. O nie. Już lepsze były te bańki mydlane. Daj mi spokój, Enid. Oj! Wszystko w porządku. W porządku. Otwieram. Ostatni kluczyk! Udało nam się! Hurra! Lecimy otwierać! Wednesday, otwieraj szybko! Zobacz! Jesteśmy wolne! Co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary, mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany zaraz zwymiotuję, to takie obrzydliwe. Dziewczyny, macie pecha, nie zazdroszczę wam. Ja jestem szczęściarą, zobaczcie co mam. Tylko jedną główkę czosnku. Mogę ją zjeść w mgnieniu oka. Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj. Z łatwością, tylko najpierw trzeba go obrać. Do tego potrzebne są tylko moje ręce. Wow, jesteś naprawdę bardzo silna, szacunek. Teraz spójrzcie, jak jem bez mrugnięcia okiem. Patrzcie i uczcie się. Ojej, fu, to jest obrzydliwe, co za ohyda. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierzam jeść tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić cię tym czosnkiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzię, czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No otwieraj buzię. Nie, nie mam zamiaru. Otwieraj buzię, Chelsea. Właśnie tak, gotowe.
To jest obrzydliwe! Nigdy nie jadłam niczego gorszego. Nie czuję się najlepiej. I my też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale, dzięki, naprawdę się przyda. To jest to, zapach zniknął. Cieszę się, że ci pomogłam. Teraz moja kolej na czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a naszyjnik. Przy okazji jest całkiem ładny.
Boogers.
Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go zjeść. A więc dalej, zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem. Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy nią potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe! Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy!
P U.
Oj, fu, to jest ohydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie.
No! What?
Fu, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem, co z tym zrobić. Ten odświeżacz powietrza nas uratuje. O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smrodu jest w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżacz powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał, super! Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę, tyle że ten odświeżacz smakuje gorzej niż czosnek. Czego się nie zrobi dla dobrego zapachu. Lili, twoja kolej. Tak? Czy na pewno muszę? Dobra, zaczynam. Patrz, to obrzydliwe, ona zjada cały czosnek naraz. To niemożliwe.
P U.
Nic nie jest niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć.
Oh no! What?
Obudź się, już prawie skończyła. Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. A, fu! Musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem, akwarium. Nie, wypuśćcie mnie, błagam, nie mogę oddychać. Poleży przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować.
O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam o wiele więcej. Spójrz, nie mieszczą się nawet w kadrze. Masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Tak, Lili ma zdecydowanie największego pecha ze wszystkich. I co z tego? Przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Pyszności, muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe! Jedno uderzenie i po niej. Ekstra. Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej na picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Chcę po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie. Ale pyszności. Rewelacja. No i po wszystkim minęło kilka sekund. Co za beknięcie! To obrzydliwe! Daj spokój, nie marudź, lepiej pij swoją kolę. Dokładnie, to jest naprawdę super. Nie rozumiem tego, co tu robi puszka Pepsi w wieży coli? To nie jest miejsce dla niej. Co ty robisz? Ta wieża nas prawie zabiła. Nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej coli. Twój żołądek nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych? Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz.
Hej!
Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite!
Hej!
Spodobało mi się. Okej. Bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy... Dobra, jest ich dużo. A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. A widziałyście moją górę granatów? Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu, myślę, że zjem go jako pierwsza.
Hmm.
Tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się, chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się.
Hmm.
A, wiem! Potrzebuję zwykłej pensety.
Spróbujmy. Okej. To pyszne! I nie pobrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, pęseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pospiesz się, oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja się świetnie bawię. Zwłaszcza gdy wyobrażam sobie, jakie jem. To jest nie do zniesienia. No dajcie spokój. Skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne ziarenka. Rewelacja. Mary, teraz twoja kolej.
Come on!
Hurra, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba. To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc.
Um, uh.
Wyglądasz dość przerażająco.
Excuse me?
Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne. Au, to boli. Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnaś zobaczyć swoje zęby, są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie, mam przecież całą stertę granatów. Lili, daj mi tę rzecz, szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Lili, nie bądź głupia. Nóż! Potrzebuję noża. Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go tniesz? To niewygodne. Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie. Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy. O, jest pyszny.
Ew.
I bardzo kwaśny. Fu, ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. Nie jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok. Czego sobie życzy moja wnusia? Chcę lodów. Znam pewien świetny przepis. Smażone lody. Aby lody miały odpowiednią konsystencję, trzeba je najpierw drobno posiekać. A, to proste. Babciu, my też tak umiemy zrobić. Ciach, ciach, ciach. Łatwizna.
Uważaj, młoda damo. Nie rozrzucaj jedzenia po kuchni.
Okay.
Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za robotę. Nie no, to się nie nadaje. Zrobię je według oryginalnego przepisu.
Okay.
Mleko i śmietanę trzeba wylać na płaską powierzchnię. Dodać dowolne owoce. Ja mam truskawki. Teraz wszystko dokładnie posiekam. Gdy masa stwardnieje, można kroić i zwijać w rolatki. Właśnie tak. No też tak umiem. Kroić i zwijać. Nic szczególnego. Teraz przełożę do pucharka i udekoruję. Dodam troszkę bitej śmietany. Wygląda troszkę blado. Przyozdobię tęczowymi skittlesami. Nie można też zabraknąć słodkiej rurki i ciastek Oreo. Babcia też zaraz pokroi swoje lody na kawałeczki.
Awesome!
Poleję je sosem truskawkowym. Babciu, nie tak się to robi. Sos mi się też przyda. Jeszcze żelkowe misie. Troszkę owoców. Truskawki, a potem borówki. Na koniec posypka. Tadam! Wyszło doskonałe.
Awesome!
Okropny sposób podania. Patrz i ucz się, Jane. Lody można udekorować skórką z cytryny. Kwaśny smak będzie doskonale komponował się ze słodyczą lodów. A skórki z cytryny można wykorzystać do wykonania nietypowej dekoracji.
Yes!
Dodamy troszeczkę lodu, żeby lody dłużej się nie roztopiły. A do serwowania, jak w najlepszych restauracjach, użyję suchego lodu. Jeszcze troszkę dymu i pod pokrywkę. Voila! Szefowa kuchni postawiła na efektowność. Niewiarygodne! Lody babci nie wyglądają tak spektakularnie. Tyle składników jest w porcji od siostry. Zobaczmy, które lody najbardziej spodobają się małej Glorii. Chcę to! Wow, truskawka i bita śmietana, pycha! O, co to za mgła? Co tam jest? Rety, dokładnie to, czego chciałam. Jak dużo dymu. Ble, jakie kwaśne. A to wygląda dziwnie. I smakuje średnio.
No.
Wybieram te. Jupi, wygrałam! Wiedziałam, że ci się spodoba. Babciu, Gloria znowu chce jeść. Chcę lizaka. Jak ten kolorowy na patyku. Co?
All right, all right.
Bo nie widzę zbyt dobrze. A, robi się. Babcia ma w tym doświadczenie. Musimy zrobić gęsty syrop cukrowy. Bierzemy cukier i wsypujemy go do wody. Teraz musimy cały czas mieszać. Też znasz przepis, Emmo? Ściągasz ode mnie.
One zawsze się kłócą. Nie wydaje się skomplikowane. Cukier i woda.
Okay.
Wrzucę to do garnka i wymieszam.
Oh.
Awesome!
Trzeba sprawdzić temperaturę przed wlaniem do foremek. W przeciwnym razie może pęknąć. Jest idealna. Teraz można wlewać. Dodam tęczowych barwników, żeby było tak, jak prosiła Gloria. Babciu, patrz i ucz się. Tak jest, Gloria chciała wielokolorowego lizaka. Mam akurat naturalny barwnik. Babciu, jaka ty jesteś silna. I to jak? To to jeszcze nic. Można wlać do foremek. A teraz włożę patyczki, zanim zastygnie. Masa zastygła, można skręcać lizaka. Cuda nie widy, babcia jest pod wrażeniem. Skręcam to w cienki paseczek. A teraz powstanie z tego ogromny lizak. Okej. Świetnie wyszło. Wow. Ojej, chyba coś się pali. O nie, to mój cukier, spalił się. Wnusiu, ale z ciebie nie dorajda. Co ja teraz zrobię? Dobra, umiem lepić. Moja siostra ma dużo kolorowej ciastoliny. Też zrobię kolorowe paseczki i skręcę je w wielkiego lizaka, jak zrobiła to Emma. Będzie niejadalny, ale za to jaki piękny. Wychodzi mi całkiem nieźle. Wszystko gotowe. Co wybierzesz, Glorio? Naturalny lizaki babci? Plastelinowe cudo od siostry? Czy smakołyk od szefowej kuchni? C? C tego lizaka.
Hmm?
Wygląda zwyczajnie. Dziwny smak.
Oh.
Spróbuję teraz tego. Dziwne. Pachnie jak Play-Doh. Spróbuję. Tak, to ciastolina. Kto grzebał w moich zabawkach? Ojej, co za piękno. Bardzo słodkie i śliczne. Wybieram tego lizaka. Hurra, to moje dzieło.
Teraz mam ochotę zjeść chipsy. Tak, to nie jest trudne. Siostra Jane, szefowa kuchni i babcia z entuzjazmem zabierają się do pracy. O proszę! Teraz pokroję ziemniaczki w cienkie plasterki. Ej, ale ja nie mam czegoś takiego. Czym mam kroić? Muszę znaleźć coś odpowiedniego. Tylko co? A, znalazłam! To straszne. O co chodzi? Spójrzcie na te piękne karbowane plastry. Nie, Jane, piękne chipsy będą u mnie. Spójrz na tę maszynkę. Można jej użyć do pokrojenia ziemniaków w spiralki. A teraz nabiję je na patyczki. I gotowe. Cuda na kiju. Babcia wykona danie tradycyjną metodą. Usmażę ziemniaki na patelni. Przecież ona prosiła o frytki, a nie o smażone ziemniaki. Ja usmażę spiralne frytki na głębokim oleju. Frytownica? Też jej użyję. No i gotowe. Pozostaje tylko ładnie podać, z papryką i solą. Babcia też już skończyła. A moje ładne podanie brzmi więcej keczupu. Wszystko, czego tu potrzeba, to sól. Masz, wnusiu, zjedz. Babcine chipsy tak pięknie pachną. Chipsy siostry też wyglądają dobrze. Ale chipsy szefowej kuchni to dopiero dzieło sztuki. Od czego mam zacząć? Co to jest? Jak dużo keczupu. To na pewno porcja od Jane. Ona uwielbia keczup. Nieźle, zjadliwe. A to co? Smażone ziemniaki? Fuj, zupełnie nie to, co chciałam. Wow, te wyglądają bombowo. Smakują niesamowicie. Pyszne. Wybieram je. O tak, wygrałam.